Sprowadź z naszą firmą auto z USA. bitusa.pl.
Piłka nożna w kobiecym wydaniu z roku na rok zyskuje na sile i znaczeniu. Potwierdzeniem tego był turniej zorganizowany przez MKS Pogoń Siedlce.
Organizatorem dzisiejszego turnieju jest MKS Pogoń Siedlce. Turniej jest zorganizowany z okazji Dnia Kobiet. Jest to kolejny turniej, w którym organizujemy z okazji Dnia Kobiet. Uczestniczy 12 zespołów, w tym Pogoń Siedlce, MKS Pogoń Siedlce, Białystok, Jastrząb Żeliszew, Skórzec i jeszcze innych tam zespołów, które uczestniczą właśnie w dzisiejszym turnieju.
Najlepszą drużyną turnieju okazał się Naprzód Skórzec dowodzony przez Przemysława Tokarskiego. W finale Naprzód wykazał wyższość nad AP Podlasie Biała Podlaska. Trzecie miejsce zajął Orzeł Siemiatycze, który pokonał w małym finale MKS Pogoń 1 Siedlce. Najlepszą zawodniczką turnieju została Iga Grzybowska z Naprzodu. Najlepszą bramkarką turnieju została Hanna Laskowska, zaś królową strzelczyń Blanka Sekuła.
Przepiękna inicjatywa, Dzień Kobiet, turniej z okazji Dnia Kobiet, taki o wymiarze ponadregionalnym, bo widzimy tutaj zespoły z Białegostoku, widzimy zespoły z Białej Podlaskiej, także taki wymiar ponadregionalny, integrujący to środowisko piłkarskie, dziewczęce, tej dziewczęcej piłki, które wydaje się takie do tej pory takim męskim obszarem, że to jest taki męski sport, ale jak widać, dziewczęta, jak widzimy, dziewczęta mogą grać, wspaniale grają i to z takim urokiem i wdziękiem.
Pamiątkowe puchary, statuetki i medale piłkarkom wręczał prezes OZPN Siedlce Robert Parzonka. Organizatorem turnieju był MKS Pogoń Siedlce.
Gra jest bardzo dobra, mi się bardzo podobało. Liczymy jak na najwyższy wynik, na dobrą zabawę na pewno i ważne jest fair play, tak. Dużo jest drużyn, tak wyjątkowo. Jeszcze mi się nie zdarzyło grać, żeby było aż 12 zespołów. Rywalizacja jest na pewno i liczę na dobrą zabawę po prostu.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA. bitusa.pl.